Czy znalazłem magiczną metodę na Caro-Kanna? Nie wiem, ale udało mi się bardzo fajną ostatnią partię zagrać na streamie u Bugsio22. Uważam, że jedną z największych szans na pokonanie Caro-Kanna jest maksymalne otworzenie pozycji. Dlaczego? Ponieważ figury czarnego są zawsze w tym wariancie nisko, ale struktura jest dość mocna. Zatem spróbowałem wariantu C4, przeciwnik odsunął się gońcem i właśnie tu wychodzi ta wada tego ustawienia, gdyż te figury są bardzo stłamszone i mają mało, mało przestrzeni. Wyprowadziłem figurę i tutaj poszła taka mocna struktura, która jednak powoduje, że figury mają bardzo mało przestrzeni. Zdecydował się Buksio na bicie, ja odbiłem gońcem, wprowadził sobie skoczka, skoczka związałem i przeciwnik zdecydował się na posunięcie H6, które jest błędem, gdyż w tym momencie wchodzi przepiękna ofiara. Skoczek na E4. I o co oczywiście chodzi? Chodzi o to, że na zbicie po prostu dajemy mata. I jak się okazuje, ta mała ilość przestrzeni powoduje, że czarny tak naprawdę w tej pozycji już przegrywa. Dlaczego? Gdyż nie da się obronić przejścia skoczka na D6, gdyż jak odejdzie skoczek, to spadnie hetman, a co ciekawe, jeśli przeciwnik zdecyduje się na szacha, goniec po prostu wraca, hetman musi się cofnąć, skoczek wkracza na D6, król odszedł, poszły widełki i tę pozycję już udało mi się z wieżą więcej zrealizować.